No i witam wszystkich w kolejnym poradniku Darksiders 2. Ja jestem Bunio i w tym poradniku pokażę wam ostatnie 10 stron Księgi Umarłych. Zaczynamy. Pierwsza strona, to znaczy już 31, znajduje się w Cytadeli z Kości Słoniowej, w Bezświetlu. Znajduje się właśnie w tym miejscu. Kolejna strona znajduje się w tym samym miejscu, czyli w Cytadeli Kości Słoniowej. Jest tylko tutaj ukryta. I kolejna strona jest już w kuźni, w świecie kuźni. Musieliśmy się tutaj wrócić, bo nie mieliśmy jeszcze rozdzielenia. Oczywiście można od razu tutaj przyjść, jak ma się rozdzielenie, ale jeżeli to jest taka zwykła lokacja, która nie potrzebuje dużo zachodu, bo jedynie tu jest strona, po rozwaleniu elementów otoczenia dostaniemy skrzynkę. Więc za dużo w tej lokacji nie ma, aby od razu się o nią trudzić. Oczywiście musimy jeszcze się dostać do tej strony, co nie jest zbytnim też problemem. Trochę pogłówkowania. Strona jest nasza. Kolejna strona też się znajduje w świecie kuźni. Tutaj musimy wrócić się, jak już zdobędziemy portal. Portal umieszczamy tutaj i musimy dostać się na górę.
Umieszczamy portal po drugiej stronie tej pękniętej ściany. I teraz możemy zejść na dół i przedostać się na drugą stronę, gdzie akurat mamy bombę, która jest nam właśnie potrzebna do zniszczenia spaczni, która właśnie nam ukrywa naszą stronicę. Niestety trochę zabawy z tym jest. Można na dwa sposoby próbować trafić tam. Albo w taki sposób, jak ja robię, albo rozdzieleniem, co też nie jest zbytnio łatwe. No i udało się. Teraz można powrócić. Przy okazji jeszcze zniszczę tą spacznię, gdzie mamy tylko skrzynkę. Oczywiście to jest niby wyjątkowa skrzynka, ale i tak jak każda skrzynka, to tylko skrzynka. I tu mamy właśnie stronicę. No i kolejna stronica. Nareszcie jesteśmy już w krainie cieni. Praktycznie przy samym wejściu.
Za dużo roboty nie mamy do zrobienia, bo stronica znajduje się właśnie w tym miejscu. Kolejna stronica znajduje się już w miejscu, gdzie przebywa Lilith, w Czarnej Skale i znajduje się praktycznie na samym końcu tej lokacji, właśnie tu. Kolejna stronica jest też w Czarnej Skale i mamy kolejną. I znowu Czarna Skała. Musimy postawić portal. Drugi portal tutaj. I znajdujemy tak stronę. Znowu Czarna Skała. Już prawie przy samym końcu naszej lokacji. Portal stawiamy tutaj i z drugiej strony. I tak dochodzimy do naszej stronicy. Ta stronica znajduje się w świecie umarłych. Niestety umknęła mi jakoś, ale tak zdobywamy już cały rozdział Księgi Umarłych w grobowcu właśnie sędziego. Jak już mamy wszystkie 10 stron, udajemy się do Vulgrima.
Mamy pogawędkę, że udało nam się zdobyć wszystkie już rozdziały. Mylące to jest, bo niby mówi nam, że dostaliśmy klucz, ale nie dostaliśmy go. Musimy sprzedać nasz rozdział, aby otrzymać go. I mamy kościany klucz. Z kluczem udajemy się oczywiście do mauzoleum, które jest w krainie cieni. Bardzo ważne mauzoleum. Jeżeli nie zdobędziemy wszystkich rozdziałów, nie przejdziemy wszystkich pobocznych misji z artefaktami oraz z kamieniami. Bo właśnie w tym mauzoleum znajduje się jeden główny artefakt i dwa kamienie. No i tak jak w każdym mauzoleum skrzyneczki. Jedna, druga. Oczywiście musimy porozwalać wszystkie elementy otoczenia. Czwarta skrzynka. No właśnie, elementy otoczenia. Jeszcze po drugiej stronie. I powinna pokazać się skrzynka. Chyba że coś przeoczyłem jeszcze. Dobra, jest tutaj. I wyłania nam się skrzyneczka. I mamy włócznię burz.
Zbiorę te złoto i to, co najważniejsze w tym mauzoleum, jest napierśnik otchłani. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o stronicę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!